Hejka, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać mój cały dzień jedzenia, bo mam przygotowane kilka fajnych przepisów, którymi chciałabym się z Wami podzielić, więc bez zbędnego gadania przechodzimy do śniadania. Dzisiaj na śniadanie chcę przygotować tosty z gruszką, którą usmażę na patelni. Do tego będzie świeża roszponka, żurawina i ser camembert, który też podgrzeję na patelni. Generalnie jest to mega proste, nie zajmuje dużo czasu, także ekstra, bo ja trochę się spieszę, <laughs> więc lecimy sobie z tym. Zaraz Wam pokażę, co będzie potrzebne. Będzie nam potrzebny chleb tostowy, ser, myślałam, że mam camembert, nie mam camemberta, więc wzięłam brie. Roszponka albo jakikolwiek inny liść, może być sałata, może być szpinak, cokolwiek macie. Gruszka, jedna powinna wystarczyć. Ja będę robić w ogóle 4 tosty, bo będę robić 2 dla siebie, 2 dla Jerzyka. I jedna gruszka nam powinna wystarczyć na 4 tosty. Do tego trochę masła, żeby tą gruszkę na nim usmażyć. Żurawiną posypię na wierzch, jak już wszystko będzie gotowe. No i tu są rzeczy, które są potrzebne do sosu, czyli musztarda francuska, ocet balsamiczny, oliwa z oliwek, cytryna, w sensie sok z cytryny i miód. Także myślę, że zacznę od tego, żeby wrzucić chleb tostowy już do tostera, bo raczej nie będę długo smażyła tych rzeczy. Powinno iść to całkiem sprawnie, a poza tym nie mam czasu, więc generalnie od razu lecę z tym, żeby już tutaj grzać tościki. Tak, dobra. I teraz umyję gruszkę, pokroję ją i usmażymy ją na maśle na patelni, żeby była taka pyszna, słodziutka, cieplutka i pyszna. Umyłam gruszkę i będę ją kroić w takie duże plastry, bo jak będę je smażyć, to będzie mi prościej potem je przekręcać na patelni i one się też wtedy fajniej zrobią. Robię je generalnie dosyć takie troszkę grubsze, ale no, żeby nie były takie jakieś <laughs> mega grube. No po prostu takie, żeby się nam szybko zrobiły na patelni. Pierwsza partia tostów już mi się zrobiła, więc wyciągam je na talerz i ładuję do tostera kolejną partię. I teraz będę właśnie smażyła tą gruszkę.
Teraz w międzyczasie, jak tutaj mi się smaży gruszka, to zrobię sos. Sos robię z oliwy z oliwek, octu balsamicznego, musztardy francuskiej, miodu i soku z cytryny. Wszystko mieszam. Ja używam do tego szklanki, bo jakby jest mi prościej to wymieszać, bo to jest małe i dużo bardziej poręczne. I wszystko mieszam i na koniec będę polewać tym nasze tosty. Teraz pokroję camemberta na takie trochę grubsze plastry i też go będę smażyć na patelni, tylko że jego będę smażyć całkowicie bez tłuszczu. Na rozgrzaną patelnię wrzucam camemberta i będę go smażyć dotąd, aż się tak minimalnie rozpuści i dokładnie podgrzeje. Na wierzch dodaję jeszcze żurawinę i zaraz poleję całość tym sosikiem, który zrobiliśmy i doprawię świeżo mielonym pieprzem. I to już będzie tyle. Teraz się ubieramy i jedziemy do dziadków Jerzyka i tam spotkamy się też z jego rodzicami i potem pojedziemy.
To się ubieraj.
Wróciliśmy już od dziadków, jesteśmy w domu. Trochę nam się zeszło, bo już jest 16. Ja sobie teraz zrobię kawkę, bo trochę się zrobiłam zmęczona, troszkę może odpoczniemy, a potem wracamy do Was z obiadem i na obiad będziemy robić tacosy, także będzie pysznie. Okej, no to zabieramy się za robienie obiadu. Robimy tacosy i generalnie sprawa jest taka, że mamy kupione gotowe takie chrupiące kukurydziane tacosy, więc w sumie musimy zrobić tylko to, co będziemy pakować do środka. I do środka będziemy pakować kurczaka, którego przyprawimy głównie tą przyprawą taką złocistą do kurczaka i słodką papryką. Do tego damy usmażoną paprykę z cebulą jako taki warzywny dodatek do środka. Zrobimy taką mini sałatkę warzywną na bazie pomidora, czerwonej cebuli i habanero. Ja mam akurat habanero, ale możecie też użyć jalapeno i będzie nawet pewnie bardziej pasować niż habanero. Do tego zrobimy jeszcze guacamole z awokado i z soku z cytryny i przypraw. Do tego jeszcze zrobimy sosy czosnkowy na bazie czosnku, jogurtu naturalnego, majonezu i salsę na bazie pomidorów z puszki. W ogóle te pomidory z puszki to są najlepsze pomidory z puszki, jakie istnieją. One są przepyszne i my je kupujemy po prostu hurtowo na zapas. Mamy ich zawsze pełno w domu, bo są fantastyczne. Nie ma lepszych pomidorów niż te. I my tą salsę tak naprawdę robimy w ten sposób, że do tych pomidorów dodajemy chili, miód i to jest wszystko. I ona jest fantastyczna, bo same te pomidory w sobie są pyszne, a jeszcze jak się je połączy z miodem i z chili, to jest bajka. Więc zabieramy się. Myślę, że zaczniemy od kurczaka. Kurczaka przygotowuję w ten sposób, że robię marynatę z oleju ryżowego. Możecie użyć dowolnego oleju roślinnego albo nawet oliwy z oliwek. Do tego wsypuję tą przyprawę złocistą, którą Wam przed chwilą pokazywałam, i właśnie słodką paprykę. Nie solę tego, bo ta przyprawa sama w sobie jest dosyć słona, więc to już by było za dużo.
Słodkiej papryki, no generalnie wszystkiego w sumie ja dodaję <laughs> tak na oko, tak jak widzicie. Potem może podam Wam dokładne proporcje, jak to powinno wyglądać. I to wszystko mieszam i będę tym oblewać kurczaka. I na razie nie kroję go bardziej niż te kawałki, które mam tutaj, bo będę go później szarpać, bo chcę, żeby właśnie w naszych tacosach był taki szarpany kurczak, a nie pokrojony w kostkę. W międzyczasie, jak smaży nam się kurczak, to ja pokroję cebulę i paprykę i na drugiej patelni je zeszklę właśnie też na tym oleju ryżowym, żeby nam się zrobiły takie pyszniutkie, mięciutkie i będą fajnym dodatkiem takim warzywnym właśnie do naszych tacosów. Coś ty narobił. Kurczak jest już gotowy, więc ściągam go z patelni i teraz generalnie chodzi o to, że trzeba go poszarpać. I ja po prostu robię to w ten sposób, że dwoma widelcami tak sobie go rozdzielam i to będzie dużo fajniej nam się komponowało właśnie potem w gotowych tacosach niż takie duże kawałki kurczaka. I tak drobno posiekaną cebulę, pomidora i habanero mieszamy. Dodajemy do tego sok z limonki, sól, pieprz. Coś jeszcze?
Tyle.
Tyle.
Dobre. Świeże i ostre. <laughs> Ale spoko, no bo my tego nie będziemy jeść bezpośrednio samej sałatki, tylko to będzie dodatek do tacosów.
Ty będziesz jadła, jak nie zużyjemy.
Ale jest ostre. <laughs>
No bo jest habanero, a zawsze używaliśmy jalapeno.
No. Habanero jest chyba ostrzejsze.
O, dużo ostrzejsze.
Więc nie wiem, czy dla Ciebie nie będzie za ostre.
<laughs>
No dla mnie jest pyszne, ale <laughs> ja mam trochę zaburzony poziom ostrości. Taką tolerancję na ostrość, więc no dla mnie jest idealne, ale może być dla Ciebie za ostre. Ja się teraz biorę za robienie guacamole i wydrążam awokado, które jest idealnie dojrzałe, więc się bez problemu wydrąża. I skropię to sokiem z limonki, jednak nie z cytryny, bo się okazało, że mamy limonki. I do tego dodam tylko pieprz, sól. Tabasco nie będę dodawać, bo ta nasza sałatka wyszła dość ostra.
Dość.
Dość. <laughs> Dla mnie dość ostra, czyli piekielnie ostra.
A ja musiałem wypluć. <laughs>
Tak, dlatego chcę, żeby to guacamole...
Nie zalecamy używania habanero do tej sałatki generalnie.
Nie no, w sensie można użyć, tylko nie w takiej ilości.
Nie można.
W sensie za dużo <laughs> dodaliśmy po prostu.
W sensie jedna papryczka to jest dużo, dużo, dużo za dużo.
Tak, no tak. Znaczy dla mnie jest okej, no ale dla normalnych ludzi nie. Więc chcę, żeby to guacamole było jak najbardziej łagodne i takie właśnie aksamitne, żeby gdzieś tam tą sałatkę trochę zrównoważyło. Więc będę zgniatać to awokado widelcem i dodam sok z limonki, pieprz, sól, to będzie tyle. Teraz robię sos czosnkowy, który będzie takim właśnie kolejnym elementem, który gdzieś tam nam złagodzi tą ostrość, mam nadzieję. I przeciskam przez praskę czosnek, dodaję do tego jogurt naturalny, majonez i pieprz i sól. I to tyle. Dobra. Chcesz próbować?
Mhm.
Takie delikatne.
Dobra.
Mogę dodać więcej czosnku, czy nie?
Nie, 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 bo to jest, sałatka jest za ostra.
Dobra. Dobra. No to co, mamy to chyba, bo mamy kurczaka, guacamole, sos czosnkowy, salsę, warzywa.
Nie mamy takosów.
A, no właśnie, okej. No to generalnie ja je kupuję w Selgrosie, takie gotowe, bo już się przejechałam na tym, że no są po prostu najsmaczniejsze, w sensie takie kukurydziane właśnie, chrupiące.
Chyba najważniejsze w takosach.
Ja najbardziej takie lubię, nie lubię takich Wiecie, z takich...
Bo raz robiliśmy z tortilli pszennych zwykłych.
Znaczy, jakie upiekliśmy w piekarniku, to było spoko, ale no moim zdaniem dużo lepsze są właśnie te kukurydziane.
I one były dobre. No bo są kukurydziane. A tortille kukurydziane nie jest tak łatwo znaleźć.
No, one są ciężko dostępne. No my właśnie kupujemy w Selgrosie i nigdzie indziej chyba ich nie widziałam. Tak się prezentuje nasza taco uczta. My się zabieramy za jedzenie i damy Wam znać, jak nam smakowało. Pycha. No i co? Nie jest ostre. Bo jak się doda inne dodatki, to ta sałatka jest, wiesz, gdzieś tam w tle tylko.
No dramat.
Także dobrze się to zrównoważyło.
No bo sama w sobie ta sałatka to jest po prostu jakieś dzieło szatana.
No sama w sobie jest zabójcza, ale jak masz kurczaka, to guacamole, paprykę, samo taco też nie jest ostre. Zjedliśmy tacosy, były przepyszne. Teraz wyszliśmy z domu i jedziemy do kina. I później jak wrócimy do domku, to jeszcze zrobimy pyszną kolację. Także zostańcie z nami. Wróciliśmy do domu, byliśmy w kinie, byliśmy na bardzo fajnym filmie, takim przyjemnym z Tomem Hanksem. Nazywa się Mam na imię Otto? Czy po prostu Otto? Jak się nazywa?
Mężczyzna imieniem Otto.
A, Mężczyzna imieniem Otto. Bardzo fajny film, możemy Wam polecić. Na kolację chcę przygotować
Późno o kolację.
placuszki z papryki. Czyli coś tak jak placki z cukinii, tylko że z papryki. Robiłam to już kiedyś i wyszło mega fajnie, więc dzisiaj Wam pokażę, jak to robię. I w sumie to przepis jest mega prosty, bo wszystkie te składniki mieszam po prostu w mikserze, a na wierzch dodaję serek wiejski.
Nie mamy miksera.
W blenderze? Nie, to jest mikser.
Nie wiem.
Taki kielichowy.
Blender.
To jest...
Blender.
Mikser to jest ten taki z takimi...
Whatever. Whatever, no w tym urządzeniu mieszam wszystkie składniki i potem na wierzch, jak już usmażę gotowe placuszki, to dodam serek wiejski i koperek. Także nie jest to skomplikowane, proporcje Wam podam gdzieś tutaj w okolicy i zabieramy się za robienie ciasta. Po zmiksowaniu ciasto powinno być takie dosyć gęste, żeby nam się jakoś mega nie rozlały na patelni te placuszki. Ja je smażę bez tłuszczu, ale generalnie można by je też usmażyć na jakimś oleju roślinnym albo na maśle. Z tym, że ja chcę, żeby one były właśnie takie puszyste i bez tłuszczu, takie trochę bardziej może suche, ale puszyste i takie pampuszkowate. Więc idealnie będzie, jak usmażę je bez tłuszczu. I raczej na wolnym ogniu je smażę, no i jak poczuję, że gdzieś tam od spodu już się troszkę ścięły, no to będę je obracała. O, jakie piękne, jakie idealne wyszły.
<laughs> No.
Placuszki wyszły fantastyczne, takie idealnie puszyste, trochę jak takie pancake'i. Są super i ja je podaję z serkiem wiejskim i na to jeszcze posypię koperkiem. Możliwe, że jeszcze to posolę i dodam pieprzu, ale generalnie to już wszystko. Pyszne. Pyszne wyszły. Placuszki wyszły pyszne, tacosy wyszły pyszne i nasze śniadanko poranne też było super. Więc mam nadzieję, że skorzystacie z tych przepisów, które Wam dzisiaj gdzieś tam pokazałam i że podobał Wam się ten odcinek i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym. Pa!